Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj postanowiłam Wam, że nagram króciutki vlog, ponieważ dostałam paczkę z Empika. Pewnie jesteście ciekawi, co to jest. Ja wiem, co to jest, bo zamawiałam to tam w Empiku. No ale postanowiłam, że skoro już coś zamówiłam, to Wam pokażę, co to jest właśnie, więc zapraszam do odcinka. Tutaj już trochę odkleiłam, także no. Zamówiłam to 23 chyba, ale nie przez stronkę Empika, tylko po prostu pojechałam do Empika i tam zamówiłam. No i wtedy, jak to nagrywam, to jest 28, także po 5 dniach przyszło, to nie jest jakaś tragedia, jest okej. I uwaga, zobaczcie, co to jest. Pewnie już widzicie po okładce, ale pokażę Wam to tą stroną. Spodziewacie się, co to może być? Tak, co? Tak, jest to Kuroshitsuji, czyli mroczny kamerdyner. Sebastian na okładce. No, piękne, co nie? No i tutaj mamy opis, co będzie akurat w tym tomie. To jest tom drugi, ponieważ pierwszy kupiłam używany, ale właśnie postanowiłam, że będę to czytać dalej, także następne tomy będą prawdopodobnie ze stron internetowych, z których można kupić nowe książki. No i pokażę Wam, jakie będą tutaj rozdziały. Tutaj Mroczny Lekarz. Dobra, tutaj widzicie całą załogę domu Phantomhive. Tutaj oczywiście Sebastian oraz, wow, tym razem 5 rozdziałów. Także myślę, że będzie ciekawie. Ewentualnie mogę Wam jeszcze pokazać pierwszy tom. On się nie różni za bardzo od nowego tomu, bo po prostu jest w dobrym stanie i tylko ma to popsute, więc zaraz Wam pokażę. Tutaj jest pierwszy tom Kuroshitsuji, no i w sumie możecie pisać w komentarzach, czy przy następnych tomach też mam Wam nagrywać takie vlogi, czy raczej nie bardzo. Także ja już się z Wami żegnam. Cześć!